W kolejnym ćwiczeniu zajmiemy się debugowaniem kodu. Oczywiście zagadnienia związane ze sprawdzaniem kodu już się pojawiały, jak ustawialiśmy punkty przerwania, czyli tak zwane breakpointy, i sprawdzaliśmy wartości poszczególnych zmiennych, wykonując program linia po linii. Ale teraz chciałbym to podsumować i pokazać na prostym przykładzie, w jaki sposób można szukać błędów logicznych. Błędy składniowe są wykrywane oczywiście przez kompilator. Cały problem z błędami logicznymi, których kompilator nie widzi, a które prowadzą do złych wyników czy do złego działania programu. Tworzymy nowy projekt. Projekt nazwiemy debugowanie. W klasie program zdefiniujmy sobie metodę, która będzie podnosiła liczbę całkowitą do kwadratu. Ona nie musi być prywatna. Domyślnie jest prywatna. O zakresie, czyli prywatne, publiczne metody chronione. To jest temat do części dotyczącej programowania obiektowego, czyli drugiej części semestru. Dlatego usunąłem ten modyfikator private, żeby nie budzić pytań. Metoda będzie przyjmowała jakąś wartość całkowitą i będzie zwracała jej kwadrat. Rozbudujmy trochę zawartość metody, znaczy zdefiniujmy sobie zmienną, która będzie się nazywała wartość, która będzie równa kwadratowi argumentu i zwróćmy tą wartość. To nie jest potrzebne do działania metody, ale będzie wygodne przy debugowaniu. Będziemy mogli sprawdzić, jaką wartość ma zmienna wartość, bez konieczności wpisywania tego wyrażenia do okna, w którym możemy podglądać wartości, co zresztą i tak zrobimy. Użyjmy teraz tej metody. Zadeklarujmy sobie zmienną x o wartości 1, 2, 3, 4. Zmienną y, która jest kwadratem wartości zmiennej x. I jeszcze raz policzmy kwadrat, czyli to już będzie czwarta potęga. Tym razem y. Czyli to jest już czwarta potęga y. No i w łańcuchu zapiszmy wartość tej zmiennej i wyświetlmy ją.
Sprawdźmy, jak działa nasz program. No i oczywiście działa źle, bo czwarta potęga nie może być ujemna. Już druga potęga nie może być ujemna, trzecia mogłaby być, gdyby x było ujemne, ale nie jest, więc tu w ogóle liczby ujemne nie powinny się pojawić. Spróbujmy sprawdzić, co się dzieje. Ustawiam breakpoint w pierwszej linii. Uruchamiam program, naciskając F5, czyli w trybie debugowania. I na dole mam trzy okienka. Okienko automatyczne pokazuje zmienne, które są sugerowane przez Visual Studio, że mogą być interesujące dla debugowania. Lokalne to są te zmienne, które są zdeklarowane w lokalnym zakresie, czyli w tej chwili wewnątrz metody main. Jak przejdziemy do metody kwadrat, to wewnątrz metody kwadrat. Natomiast wyrażenia kontrolne to są te wszystkie wielkości, które definiujemy sami. Czyli tu na przykład możemy napisać x razy x i zobaczymy kwadrat wielkości x. Ona nie jest jeszcze zainicjowana, więc to nic nie widać, ale za chwilę jak wykonamy tą linię, w której teraz jest zaznaczenie na żółto, czyli wykonam krok w przód. Można to zrobić naciskając klawisz F10. Zainicjowałem zmienną x. Wobec tego tutaj w wyrażeniach kontrolnych od razu widzimy kwadrat tej liczby. W automatycznych ona też jest widoczna. Y jeszcze nie zostało zadeklarowane, ale też już jest widoczne. Natomiast tutaj widzimy także argumenty linii komend oraz zmienną sy, która też jeszcze nie została zadeklarowana. Czyli wykonujemy kolejną linię. Teraz już wykonujemy metodę kwadrat. No i proszę zobaczyć, rzeczywiście x razy x, które wpisaliśmy w wyrażeniach kontrolnych, to jest wartość zmiennej y, która jest kwadratem liczby x. Wykonajmy jeszcze jeden krok. I tu pojawia się błąd, jak widać. Tu się pojawiają ujemne wartości y. Więc to nie jest błąd konwersji tego y na łańcuch, tylko błąd w samym obliczaniu wartości y. Dokończmy działanie programu. Zamiast ustawiać punkt przerwania, czyli breakpoint, moglibyśmy też użyć kombinacji klawiszy Ctrl F10. On uruchamia program i ustawia kursor, karetkę debuggera w pierwszej linii metody main. No i dalej możemy postępować podobnie, to znaczy F10, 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 F10 i obserwować zmienne. Oprócz klawisza F5, który uruchamia debugowanie programów w środowisku Visual Studio, taki debugowany program reaguje na punkty przerwania i zatrzymuje się w nich. Klawisza Ctrl F5, który akurat w tym kontekście jest mniej ważny, bo uruchamia program bez debugowania, czyli tak jakbyśmy go uruchomili normalnie w Windowsie. Klawisza F10, który przesuwa Wykonuje kolejne polecenia, wykonuje kolejne linie kodu. Klawisza F9, który ustawia albo usuwa punkt przerwania, czyli breakpoint. I klawisza Shift F5, który przerywa debugowanie i wraca do edycji kodu. Interesujące są jeszcze dwa klawisze. Klawisz F11, który podczas debugowania działa podobnie jak klawisz F10, ale jeżeli napotkamy na metodę, to wchodzi do wnętrza tej metody i wykonuje jej polecenia linia po linii. I Shift F11, który przerywa debugowanie konkretnej metody i wychodzi do miejsca jej wywołania. Sprawdźmy, jak działają te dwa klawisze, czyli F5. Uruchamiamy debugowanie, no ale to oczywiście się zakończy. Musimy mieć wpierw, użyjmy kontrolę, czyli ja ustawiam kursor edytora w linii 16 i naciskam Ctrl F10, czyli w drugiej linii metody main i naciskam F10. Metoda uruchamia się z debugowaniem i zatrzymuje się w miejscu, w którym stoi kursor. Naciśnięcie klawisza F10 w tej linii wywołałoby metodę. Nie wchodzilibyśmy do środka, ale tylko uzyskalibyśmy wynik, czyli zmienna y zmieniła wartość na kwadrat x. I teraz, jeżeli chcemy wejść do środka jednak, to naciskamy F11. Proszę zobaczyć. Przeniesieni zostaliśmy do metody kwadrat. I teraz tu możemy naciskać F10. Proszę zobaczyć też, że jak przeszliśmy do metody kwadrat, to w okienku lokalne widzimy te zmienne lokalne, które są zdefiniowane w kwadracie. Automatycznie też dobiera na podstawie lokalnego kontekstu. Wyrażenie chciałoby pokazać, czyli w okienku wyrażenia kontrolne, w którym wpisaliśmy kwadrat x, chciałby pokazać tą wartość, ale nie widzi x, ponieważ to nie jest zmienna, która jest widoczna w tym zakresie, w zakresie metody kwadrat. Spróbujmy wykonywać te polecenia, które są tu zdefiniowane. Widzimy, że jeżeli argumentem jest liczba 1 522 756, to obliczenie kwadratu daje wartość ujemną. Więc naturalnym jest, że jak zwrócimy tą wartość, to już będziemy mieli błąd. Wejdźmy jeszcze raz, naciskam Shift F5, przerywam debugowanie. Jeszcze raz naciskam Ctrl F10. To nie musi być w tej linii kodu. Ja mogę ustawić kursor w dowolnej metodzie. Jeżeli ona zostanie wywołana w ścieżce wykonywania programu, to debugger zatrzyma program w tym miejscu. Czyli naciskam Ctrl F9, mając kursor edytora w linii 9. I rzeczywiście to jest pierwsze wywołanie tej metody kwadrat. To widzimy po tym. To widzimy też w stosie wywołań. To znaczy możemy, klikając odpowiednią pozycję, zobaczyć, tych pozycji zazwyczaj jest więcej, bo te metody wywoływane są z metod, więc tu można prześledzić, jaka jest ścieżka wywołań do tego miejsca, w której aktualnie stoi debugger.
Naciśniemy jeszcze raz Ctrl F10, żeby pokazać, że jak wywoływana będzie kolejny raz metoda kwadrat, to znowu debugger się tutaj zatrzyma. Ctrl F10, proszę zobaczyć, że przeskoczyło do tego miejsca i jesteśmy już przy drugim wywołaniu. I teraz jakbym nacisnął Shift F11, to wychodzę z tej metody, pomimo że jeszcze nie obejrzałem, jak się wykonuje polecenie return wartość. Przechodzę do metody, która jest, do miejsca, w którym jest wywoływana ta metoda, w której nacisnąłem Shift F11 i mogę dalej. Jeżeli w danej linii nie ma wywoływania metody, to F11 działa tak samo jak F10. Przerwijmy debugowanie naciskając Shift F5 i zastanówmy się, co możemy zrobić. No, możemy dzięki temu, że mamy wartość, zmienną wartość lokalną w metodzie kwadrat, możemy sprawdzić, czy ona nie jest ujemna. To nie jest doskonały test, ponieważ ja mogę mieć także nieprawdziwą wartość dodatnią. Jeżeli kolejny raz będę mnożył, podnosił do kwadratu, to będę miał dodatnie i ujemne wartości. O co chodzi tak naprawdę? Chodzi o to, że zakres, wielkość int ma określony zakres. To znaczy ja mogę w tej zmiennej int zapisać 32 bity. To wyznacza jakąś maksymalną, minimalną wartość. Jeżeli jeden bit jest poświęcony na znak, to pozostałe pozostają na wartość. Możemy sprawdzić, jakie to wartości, sprawdzając własności max value i min value. I widzimy, że maksymalną wielkością, jaką możemy zapisać, jest, już liczę, 214 milionów 748 tysięcy, nie, nieprawda? Tu jest trójka, tu jest trójka, 2 miliardy 147 milionów 483 tysiące 647. I o jedna większa wartość absolutna, minimalna, z minusem oczywiście. Więc jak wielkości są większe niż pozwala na to zapis w tych 32 bitach wartości int, to wartości są zawijane. Dlaczego nie ma kontroli błędów w takim przypadku, przekroczenia zakresu? Dlatego, że ona jest dość kosztowna obliczeniowo. Procesor za dużo by czasu, procesorowi za dużo by czasu zajmowało przeliczanie tych wszystkich wartości. Co nie znaczy, że nie można tego wymusić, za chwilę to pokażę. Na razie spróbujmy takie proste rozwiązanie. Jeżeli wartość jest ujemna, to zgłaszamy wyjątek. Funkcja kwadrat nie powinna zwracać wartości ujemnej. W konsekwencji powinniśmy otoczyć wywołanie tej metody przez konstrukcję try-catch. A więc Ja nie tylko wywołanie tej metody, ale w ogóle cały kod metody main otoczę konstrukcją try-catch. Umieszczę go w sekcji try i wyświetlę ten wyjątek, jeżeli się pojawi. Spróbujmy. I rzeczywiście pojawi się błąd. Funkcja kwadrat nie powinna zwracać wartości ujemnej. Kwadrat. No dobrze, ale powiedziałem, że to nie jest najlepsze rozwiązanie. Co można zrobić lepiej? Lepiej można albo wymusić globalną kontrolę zakresu, globalną kontrolę sprawdzania tych wszystkich operacji arytmetycznych, albo lokalnie wymusić na przykład w tym miejscu, żeby taka kontrola była przeprowadzona. Czyli jeżeli w tym miejscu, w tej operacji mnożenia argument razy argument nastąpi przekroczenie zakresu, to pojawi się wyjątek. My już przechwytujemy wyjątki, więc ten wyjątek będzie przechwycony przez nas, a nie przez platformę net, więc powinniśmy zobaczyć odpowiedni komunikat. Arithmetic operation resulted in an overflow, czyli rzeczywiście nastąpiło przekroczenie zakresu. Tu trochę w ramach zabawy można zrobić też tak, że jeżeli pojawia się błąd, to komunikat błędu wyświetlany jest na przykład na czerwono. Czyli zapamiętamy bieżący kolor, zmienimy bieżący kolor, ten dotychczasowy kolor zmienimy na kolor czerwony. No i jak wyświetlimy komunikat, to przywrócimy oryginalny kolor. Sprawdźmy, jak to działa. Mamy napis na czerwono.